Każdy zna dziś moje imię, choć widzą tylko to, co źle zrobiłem. Tak chętnie komentują moje życie. Szkoda, że nikt mnie nie słyszy, kiedy w środku krzyczę. Kto został przy mnie, gdy nie było łatwo? Kto próbował mnie zrozumieć, gdy spadałem na dno? Wszyscy czegoś chcą ode mnie, jakbym był zabawką, by zostawić mnie samego, gdy już zgaśnie światło. Wszystko się wydaje takie sztuczne i coraz rzadziej widzę siebie w lustrze. Tysiące gratulacji miały wypełnić tę pustkę, a nadal czuję się sam.
I'm so lonely, lonely. I'm so lonely, lonely.
To wszystko mnie przytłacza. Czasem chciałbym uciec i nie wracać. Nie dbać, czy się opłaca, choć tyle razy czułem, że coś w środku mnie wygasa. To wszystko mówi mi, że to jest w końcu dobra trasa. Dostałem szansę, ale także presję. Nikt mnie nie uczył jej dźwignąć, ale każdy ma pretensje. Nie żałuję błędów, traktuję je jak lekcję, choć może przez nie czuję się, że jestem sam.
Lonely, lonely. I'm so lonely, lonely.